I kolejny odcinek Zagrajmy w Tomb Raider. Tak.
Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Hymyko? Idź dziadu.
Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc.
Aby co? Aby, po, aby porozmawiać?
Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
Dokładnie. No.
Niesamowite. To jest Himiko.
Naprawdę?
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realny, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko! Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
On jest taki głupi.
Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
<laughs> Ja nie mogę.
Nie walcz z nimi, Laro.
Przepraszam.
Rób co każą.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! Начнут вас бухать, мочи!
Nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Nie!
Окружить их! Окружить!
Ajajaj, tak się nie traktuje kobiet.
Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Okej. Teraz będziemy normalnie jak tajni agenci. Let's go, Lara.
Эй, przyprowadzić więźnia!
Tylko cicho.
Zrobi się!
Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех!
Macie coś? Nie mogę jej znaleźć.
No, że nie wiem, gdzie mam za bardzo iść.
Szukaj dalej!
O, Boże.
Hej, jeden złapał się w sidła!
Dobra, tam.
Mają sobie tu Poszukajmy reszty. Ruszaj się! Większość trzeba będzie zabić.
Ojej, oj.
Przydaliby się nogi. Jakaś dziewczyna zniknęła! Wypatrujcie jej! Dobra!
No idziesz szybciej.
Widzisz coś? Eee, nic. Tutaj czysto! Idziemy pod górę! Tam jest!
Nie! Fuck!
Niech to szlag trafi.
Au, au, fuck. Dobra tam. Prawie mi, prawie, prawie się udało. Fuck. Mnie tu. O,
Da, tam jest!
Niech to szlag trafi.
fuck this shit! Fuck. Okej, let's go! No, udało się.
Че, думаешь, спрячешься, кукла?
Wiem, że to cudownie wygląda w tej grafice. Nie musicie mi o tym mówić.
От меня не уйдешь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя.
Eee, pop headshot!
Она тоже была порядочной стервой.
Ej! A, patrz! <laughs> Uuu! A! I'm so sorry. Przepraszam. No. Ktoś mnie zabije, ale dobra. Przepraszam. Lara, nie płacz.
O Boże.
Wyglądasz pięknie. Mój łuk. Władimir. Tak, to jest Władimir. Okej.
Idziemy, spokojnie idziemy. Nie wiem, którędy, ale chyba tędy.
Cofnij się, bo będę strzelał! Zdejmijcie go! O!
Amunicja. Uuuu!
Mam następnego! Zeszła ta!
Nie żyje? Nie wiem!
Zaraz się przekonasz, czy żyje.
Nie masz dokąd uciec!
Let's go, Power Rangers! O kurde, Lara! Żeby cię to!
Zostawcie mnie w spokoju!
No, come on. No wejdź stamtąd, dziadu jeden. Okej. Więc niech nie da się nic. Da się. No, Lara! Ale tylko strzału chyba. Nie wiem, nie pamiętam. Nie, tędy nie. Ile mam? dwadzieścia dziewięć naboi, super.
Znalazłeś coś?
Nie?
Jeszcze nie. Tam! Ma...
A ja zrobię tutaj kata. Kat zrobiony.
Zabić ją! Wykurzyć ją ogniem! Umrzesz tam!
E, fuck. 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 Let's go, Power Rangers!
Nikogo nie słyszę. Jak myślisz? Pewnie nie żyje. Szukajcie dalej. Hej! Hej, znalazłeś tam kogoś?
Lara, schowaj się!
Pożar może kogoś wykluczyć w twoją stronę! Co to?
I don't know. No. Laro! Okej. Wiem, że jestem ślepa.
Uuu.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel, rozładowany telefon. Nic nowego. Co teraz? Znowu jakiś tankowiec? Nie.
Potrzebuję pomocy!
Tak.
Co tam się dzieje? Wszystko w porządku?
Faje w jaja ci, kurde.
Pomocy! Nie! Bracie!
Okej. Nie potrzebujesz pomocy. Co się... O! O, hej. Hej. Hej, ty! Mówię coś do ciebie! Do góry, Lara.
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Roth, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie, nie wiem dlaczego.
Ludzie.
Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
Człowieki.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było. Roth, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
A, okej.
Spróbuję.
Ale najpierw poszukajmy parę fajnych rzeczy. Już nie miałam ich szukać, ale dobra. Amunicję raczej mam pełną. Jest takie fajne coś. Już nic nie ma. A, tam była coś. To chyba był jakaś, jakiś grobowiec chyba. Coś, ale mi się tam nie chce iść. I tam coś, coś też coś było.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić. Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia.
Dobra.
Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy.
Dobra.
Nie.
Zobaczmy, co tu można.
Nie myśl o tym, Laro. Nie teraz.
Pewny strzał, skupiony umysł.
To w niczym nie pomoże.
Okej. Tak.
Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku.
Czy ja mogę zmienić strój?
Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Jej! Okej, można tutaj też ulepszyć jakiś ładny sprzęt. Na przykład łuk. Na przykład nie możemy, ponieważ mamy za mało kasy. Ale tutaj też mam za mało kasy. Ale mamy inny strój! Jej! Zobaczmy, co tam. Albo... Otwórz.
No. Dobra tam. Nie chcę się tego czytać. Nie ma tu nic już? Nie ma. Możemy iść dalej. Ale zrobię tutaj kata. Tak. Idziemy dalej.
Mam wieści z zachodniej plaży. Mała grupka rozbitków uciekła do lasu.
Odwrócenie uwagi.
Może wyślemy za nimi pogoń?
O.
Nie, ojciec Matias poszedł za nimi. Słyszałeś coś? Czekaj, zobaczę, co się dzieje. E? Cholera!
No. Na początku mi się nie tego nie to nie udało, ale później już trochę ogarniam. Okej. Idziemy dalej. A? Tym cię ominęła, no. Okej, mam wszystko. Okej. Hmm, coś jeszcze? Chyba nie. Okej. Faja! A ja się tutaj naprawdę zacięłam na początku, ale teraz już wiem, że to jest.
Musi gdzieś tu być! Znajdźcie ją! Co? Co to było?
<clears throat>
Cicho, cicho!
Okej. <clears throat> Ja tutaj kończę odcinek, goodbye wszystkim, bye.